Gdy potrzebujesz szybszej ulgi w zaparciach, wybierz Dulcobis tabletki lub czopki. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ból w nadbrzuszu, uczucie pełności i spadek formy mogą być sygnałem, by zadbać o wątrobę.
Lek Essentiale Forte zmniejsza te dolegliwości i pozwala żyć pełnią sił witalnych.
Essentiale Forte to 3 korzyści dla wątroby. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Moja wątroba w formie. Ja też.
A czy Twoja wątroba jest w formie? Zrób test na wątrobasiesprawdza.pl.
Chcesz budzić się wyspana? Wypróbuj Nowa Noc z melatoniną. To potrójne wsparcie snu. Ułatwia szybsze zasypianie, wspomaga nieprzerwany sen i daje energię o poranku. Nowa Noc. Dobry sen to lepszy dzień.
Dzielna odkrywczyni z alpejskich wzgórz szukała skrzyni skarbów. Zdobyła niezdobytą przełęcz, przeskoczyła nad przepaścią i wreszcie ją znalazła. Skrzynia otworzyła się, ukazując pyszne czekoladki i wyjątkowy skarb. Delikatność smakuje lepiej. Milka. Poznaj kosmicznych bohaterów Milka Secret Box.
Poznajcie moją córkę Anię i jej przyjaciela Janka. Moja córka bardzo go lubi i o niego dba. Dlatego pewnego dnia zrobiłam jej słodką niespodziankę. Była tak szczęśliwa, że od razu podzieliła się z nami swoją radością i pysznymi ciastkami San. Wypiekane ze starannie dobranych ziaren pszenicy, ciastka San. Odkryj smak dzielenia się.
Odczuwasz nerwowość? Jakbyś właśnie rozbrajała bombę? Weź Magne B6 Forte z podwójną dawką magnezu. To lek, a nie suplement. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Czy jest jeden przepis na dobrą kondycję w nowym roku? Jedni mówią, że warto zaopatrzyć się w soczyste pomarańcze marki Pewni Dobrego. Inni dodają, że ważne, aby zawsze tryskać dobrym humorem. Auchan i życie się zmienia.
Zawieranie nowych przyjaźni może być trudne. Zacznij od uśmiechu. Odkryj nowość. Lubi się Fan Sandwich. To dwa miękkie ciastka i delikatne nadzienie z kawałkami czekolady. Lubi się Fan Sandwich. Tak wiele do odkrycia.
Zwalcz objawy przeziębienia już na starcie z Aspirin C. Witamina C wzmacnia odporność. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jak utrzymać pamięć w dobrej kondycji? Łatwo! Z Biowitalem Pamięć. To unikalne połączenie aktywnych ekstraktów roślinnych i witamin z grupy B, które wspierają pamięć i koncentrację oraz wspomagają sprawność umysłu. Łatwo o zmiany z Biowitalem Pamięć.
Dokuczliwy ból głowy w ciąży?
Mam APAP. Usuwa ból głowy i mogę go brać nawet w moim stanie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Boli? Dlatego APAP. I wiesz, uwalnia się w 3 minuty.
APAP. Mała tabletka. Łatwa do połknięcia.
A na intensywny ból pleców jest APAP Intense. Jednocześnie zwalcza ból i stan zapalny jedną tabletką.
Boli? Dlatego APAP.
Cześć.
Stresu nie zawsze uda się uniknąć, ale można nad nim zapanować. Pomoże Ci w tym Miralo. Miralo zawiera melisę, która wspomaga uspokojenie oraz ashwagandę, która dzięki właściwościom adaptogennym zwiększa odporność na stres. Wystarczy tylko jedna kapsułka Miralo dziennie. Miralo. Twoja siła spokoju. Wypróbuj też Miralo Sen z melatoniną i ashwagandą.
Siła jest niezwykła. Rozwój jest niezwykły. To, co niezwykłe, zaczyna się od naszej formuły NAN Opti Pro Plus 2 z oligosacharydem mleka kobiecego i immunoskładnikami wspierającymi odporność. NAN. Żywienie dla przyszłości.
Pełnia smaku. Do schrupania z radością. Pyszne owsiane kółeczka Cheerios. Wysoka zawartość błonnika, mniej cukru. Cheerios owsiany. Moc owsianki w przepysznym wydaniu.
Lion, baton o fenomenalnym smaku, z kruchymi wafelkami, gęstym karmelem, chrupiącymi chrupkami, pyszną czekoladą, napakowany smakowitymi składnikami. Ups, dziko wygląda? No to co? Przecież nikt z nas nie jest doskonały. Lion. Dziki wygląd, pyszny smak. Od Nestle.
Jaki macie pomysł na danie z kurczakiem?
Codziennie inny.
Winiary mają pomysł na każdą okazję.
Na rodzinny obiad upiekę go na soczyście, z papryką i ziołami.
Na szybko kurczak z patelni w kremowym śmietanowo-ziołowym sosie.
A na lekko w papirusie, bez dodawania tłuszczu, z czosnkiem i ziołami.
Sprawdź wszystkie pomysły Winiary i zdecyduj, które z nich to kurczak na dziś. Winiary. Pomysły na dania z kurczakiem.
Zobacz, jak Winiary pomagają w niemarnowaniu. Wejdź na winiary.pl.
Jeszcze 3 minuty i będą idealne. Dwoje bardzo pracowitych piekarzy. Jedyny taki serek twarogowy ze stanolami roślinnymi, które obniżają poziom cholesterolu. Serek twarogowy Benecol. Po prostu przepyszny. Spróbuj.
W Saeco wierzymy, że rzeczy, które uwielbiamy, zawsze można ulepszyć. Nowy ekspres Xelsis Suprema. Saeco rispetto per il caffè.
Super was widzieć. Kochanie, tutaj.
Już zaczęliśmy? O. Myślałem, że to przez internet.
Nie ogarniasz?
Nie.
Zjedz Snickersa. Głodny nie jesteś sobą.
Jak na imprezę, to korzystnie jest wziąć wielosztuki.
Zawsze lepiej, jak jest więcej niż jeden.
Coś o tym wiemy.
Wielosztukuj i imprezuj. Napój Schweppes po 4,20 przy zakupie dwóch. I ciastka Milka po 4,20 przy zakupie dwóch. Żabka. Mały, wielki sklep.
W Lidlu jest wszystko. Pieczywo, warzywa, owoce, chemia, pieluchy, ubrania, narzędzia, kosmetyki. <laughs> No mąż się śmieje, że to takie małe centrum handlowe. No tylko, że go do centrum wyciągnąć to ciężko, bo w centrum to stracisz pół dnia i pół pensji, mówi. A do Lidla wpadasz na pół godzinki i masz wszystko. W Lidlowych cenach.
Dlatego warto kupować w Lidlu. Po to jedzenie, odzież, chemia, AGD, narzędzia, wszystko w jednym miejscu. I oczywiście Lidlowe ceny.
Tajemnica wyjątkowego smaku i niezwykłej chrupkości jest w kotle. Chipsy w kotle prażone. Przysnacki. Dobre, bo nasze.
Jeszcze pół roku temu byłam takim mięczakiem, że nie potrafiłam rzucić starej, dennej roboty. Aż weszłam na pracuj.pl i znalazłam nową w super sieci magazynów.
Zaufani pracodawcy i tysiące ofert dla fachowców tylko na pracuj.pl.
Ej, Tomas, pokaż coś nowego.
Jasne, Knoppers, baton orzechowy Dark.
Teraz z ciemnymi wafelkami i ciemną mleczną czekoladą. Nowy Knoppers baton orzechowy Dark.
Ważna wiadomość dla naszych klientów. W Biedronce obniżyliśmy ceny ponad 3000 produktów. Teraz mają zerową stawkę VAT. Szukaj w sklepie specjalnych oznaczeń niższych cen i ciesz się oszczędnościami. Biedronka!
Narodową kadrę polskich skoczków od lat wspiera Bocian. Z Bocianem polecisz dalej. Zadzwoń 600 100 100. Bocian Pożyczki to jest to. Bądź i ty pod naszymi skrzydłami. Pożyczkę poleca Bocian, partner polskiej reprezentacji w skokach narciarskich. RRSO 120%.
Poniedziałek. Taki ospały i nerwowy jestem.
To nie poniedziałek. To może być niedobór magnezu. A na to jest lek Magnefar B6 Forte.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Zimno? To nie problem. Zwłaszcza kiedy robię to, co kocham najbardziej. Witamina D zawarta w Vigantoletten Max pomaga mi być zdrową, wspierając mój układ odpornościowy.
Vigantoletten Max dostarcza 2000 jednostek witaminy D3, która wspiera zdrowy układ odpornościowy oraz dba o mięśnie i silne kości.
To pomaga mi zachować zdrowie, abym mogła robić to, co kocham.
Vigantoletten Max z witaminą D dla zdrowego układu odpornościowego.
Idealny prezent na walentynki? Poczuj romantyczny nastrój, zrób prezent sobie lub ukochanej osobie. Zadbaj o stylowy look, odkryj zmysłową bieliznę dla nich i akcesoria do pielęgnacji dla niego. Już od czwartku w Lidlowych, czyli niskich cenach. Rotacyjna maszynka do golenia na sucho i na mokro w czwartek 20 zł taniej, jedynie 79 zł. Bokserki męskie jedynie 10,99 za parę przy zakupie dwupaku. A biustonosze z koronką już od 14,99. Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Na co tak patrzysz? Nie chcę nic przegapić. To hit sezonu. Zobacz, łabędzie.
Dużo tych łabędzi będzie?
No 31 łabędzi i jezioro.
Masz 31. Ja też mam 31. Dni za darmo.
No i to jest dopiero niezły balet.
W Orange na kartę zbliża nas 31 dni za darmo. Teraz 31 gigabajtów i bez limitu za 0 zł na start.
A ja też mam 31. Łabędzi? Nie, gigabajtów.
Orange. Zdarza ci się ból brzucha po jedzeniu? Weź Nospę Max. Likwiduje skurcz i usuwa ból brzucha.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nie chcesz do toalety?
Nie. Mamo, muszę do toalety.
Magne B6, zmęczenie i stres z ashwagandą, rośliną wspierającą balans emocjonalny. No jak musisz, to musisz. Magne B6, zmęczenie i stres.
Cieszę się, że w naszym klubie znów trenuje tyle osób, ale boję się, że kolejny raz zostanie zamknięty. Siłownie i kluby fitness to miejsca, gdzie każdy może dbać o formę. Nie szczepiąc się, skazujecie nas na powrót obostrzeń, a siebie na brak dostępu do takich miejsc.
Wciąż za mało z nas się zaszczepiło, a ponad 99% zgonów na koronawirusa to osoby niezaszczepione. To oznacza, że konieczny może być kolejny lockdown.
Proszę, zaszczep się. I wspólnie zatrzymajmy kolejną falę.
Tomek to dla dziewczyn prawdziwy słodziak, ale czy nie spożywa zbyt dużo cukru?
Jeżeli słodzę, to tylko koleżankom.
Sprawdźmy.
Rano jogurt i płatki. W szkole rogal i bąbelki. Potem woda ze smakiem. Na obiad cokolwiek. Po treningu izotonik. A na wieczór energetyk.
56 łyżeczek cukru. To pięciokrotnie przekroczona norma. Nadmiar cukru szkodzi zdrowiu. Zadbaj o nie już dziś.
A? Śmieszne filmiki.